Siema, siemano, tutaj Wrangur.
Busy night, but there's always room for another.
Znajdujemy się dzisiaj w Hearthstone'ie. Jest premiera właśnie. O, przed nami pojawiają się dzisiejsze questy do wykonania. Daily questy. E, taki jeden quest dostaje się codziennie. Ja mam akurat nazbierane. Zaczniemy od tego może questa dzisiaj wygrać dwa mecze druidem albo rogalem. Potem może zrobi tego raczej się w międzyczasie zrobi. No i hunterem wygramy pięć meczy potem. Więc tak, nie będę wam pokazywał moich deków, bo są takie średnie. Mam parę legend, ale co tam więcej. Była cofka dosyć duża, dlatego też nie mam levela maksymalnego moim... Znaczy levela maksymalnego moim druidem. Chodzi ogólnie o dziesiąty poziom, taki był maksymalny wcześniej. No, wylosowało nam przeciwnika. Mam nadzieję, że nie będzie robił ten przeciwnik ruchów po pół godziny.
Malfurion and away. The light shall bring victory.
Dobra, co my tu mamy?
I must protect the wild.
Tą kartę wymienić przede wszystkim by trzeba było, chociaż dwa mana, no kurde, zajebiste te karty są, no nie wiem czy to... W sumie to mogę zaryzykować wymienić, bo mam tą, no i nie opłacało się. No dobra, mamy taką kartę, ona daje jeden do jednego, jeden, jeden życia, jeden ataku, jeżeli,
My greeting.
jeżeli za każdego stwora na polu bitwy. Ta karta tutaj co mam dodaje naszemu stworkowi taunta i dwa plus dwa, a ta karta daje dwa kryształy na tą turę, a ta karta zadaje trzy damage'a do randomowych przeciwników.
Is someone injured?
Więc jakby nie było, jest bardzo miło.
Your magic shall not.
Wchodzimy. Pierwsze silent i koniec tury. Pięknie. Well played.
Well played.
Tak jest. Jak widzicie, mapa jest interaktywna. Można sobie, nie wiem, zamknąć wejście do Orgrimmaru, wziąć na katapultę, strzelić. A co tu jest? Tego się nie da odpiąć. Oh yeah. Oh yeah. Co to było? O nie, murloki. Przeklęta taktyka murloków. Fajnie, bo akurat ma te karty, bo tak mało życia, to wrzucę sobie tą kartę i zobaczymy, jak pójdą nasze beczki. Akurat tak jak trzeba było. Idealnie. Well played.
Hmm. Well played.
Hmm, hmm, hmm. Teraz możemy dać jej, żeby miała pięć ataku i dwa. Tą kartę mogę wrzucić jej w następnej kolejności i naszego bohaterka wykierować na wyższy poziom jeszcze. Więc jednym słowem super. Tak, on będzie bił i Murloka wezwie kolejnego, żeby moją kartę skasować w następnej rundzie. Głupia strategia troszkę, bo ja sobie to wrzucę i ja nie pozwolę mu zniszczyć swojej karty. Chociaż w sumie tego Murloka to mu nawet mogę wykończyć w tej rundzie. Damy tak. Temu damy to. Zniszczymy mu tą kartę. <laughs> Już jest po grze. Fajnie. <laughs> Idealnie, <laughs> po prostu. No, to był pierwszy meczyk z tej serii. No to dobra, lecimy z drugim meczykiem w takim razie. Tamta karta, co przyszła, jeżeli ktoś grał w WoWa, to kojarzy dobrze tą postać. To jest postać z Firelandsów, boss. Chyba ostatni bodajże, nie pamiętam. Już dawno nie, nie grałem w WoWa, poza tym Firelandsy może z dwa razy robiłem. Jego w misjach można spotkać, robiąc leveling od osiemdziesiątego trzeciego, tam czwartego levela na właśnie Mount Hyjal. I on ma tutaj za osiem many jest koszt, tak, koszt many osiem, damage osiem, H P osiem. I teraz tak, na początku, na końcu
What?
I must protect the
tury zadaje losowemu przeciwnikowi osiem życia. Nie da się nim atakować. No i dobra, tutaj kolejne karty wywalamy wszystkie oczywiście, bo są, tego zostawię. To są akurat B. Co przyjdzie nam? Zajebiście. Można zaryzykować będzie i zrobić tego Divine Shielda. To jest Valira, tak? No to dobra, przywitamy się zaraz ładnie.
The light protects me.
My greetings.
W następnej rundzie Taunta wyrzucę i w następnej rundzie zrobimy tak. Ściągniemy jej Divine'kę i wrzucimy tego. Jeżeli uda się, to będę miał pięć na pięć e, Devilazaura. A jeżeli nie, no to trudno. No i dobrze, wrzucił swojego tanka.
The pleasure is mine.
E, nie mam pojęcia, po co mu to było. Aha, no dobra. Na razie wszystko zgadza się co do planów.
I fight.
Aha, czyli tak, tego tutaj bym musiał ściągnąć. No dobra. I teraz sytuacja jest prosta. On zaatakuje mi tym tego. Prawdopodobnie. No, nie było to takie proste, a było to dosyć głupie to, co on zrobił, no ale dobra. Bo jeżeli zaatakowałby tam... Tak, zaatakował. No dobra, no to ja zostaję cały czas przy jednej karcie przy życiu, tak jakby można to było nazwać.
One shot.
Więc sobie wejdę i mu zaraz walnę. Tak, tak.
Job done.
I jest tak jakby dwadzieścia dziewięć do dwudziestu dziewięciu, tylko ja cały czas chcę przemienić kartę, która ma jeden za jeden na pięć na pięć, bo to jest dosyć duże ryzyko. Nie wiem, czy mi się uda ją zamienić, bo to jest losowe. pięćdziesiąt procent, że będzie, a pięćdziesiąt procent, że nie. Mam nadzieję, że tylko bohatera mi zaatakuje, nie jednostkę, no kurde. No w takim razie będę musiał poczekać, żeby to wykorzystać tą kartę w lepszym momencie, bo na razie nie mam po co jej wykorzystywać. E, w sumie, co to jest? Given Minion jeden jeden, Summon Panther trzy dwa. Na razie wrzucę tanka. Taunta mojego.
To będzie troszkę szybszy pojedynek, bo jak widzę, Valira nie myśli za długo nad ruchem, ja też nie myślę. W następnej rundzie mogę przyzwać sobie Panterę trzy dwa, dać jeden jeden mojemu tauntowi i w zależności od sytuacji po prostu.
Dingo!
E, I będzie lepiej przyzwać Panterkę trzy dwa, mi się wydaje, bo on mi może ściągnąć w następnej rundzie tutaj jakąś kartę. Albo czekajcie, co my tu możemy zrobić? Możemy mu pacnąć nim i próbować go zamienić, ale nie wiem ile to jakieś skuteczne tu będzie. No dobra. Raz się żyje, można to spróbować zrobić, ale po co robić this turn? No to po, lepiej by mi było, ale nie, bo jest sześć, pięć. Kurde, no nie wiem, co mam zrobić w sumie. Najwyżej zrobię to tak, zrobimy tak. Pum. No to teraz przegiąłem troszkę.
Well played.
Job's done.
Myślałem, że to dotyczy mojej karty, nie jego. Kurde, to jest takie głupie, że głowa boli. Taką tanią kartę wzywać. No i teraz on za pięć mi wpakuje mojemu bohaterowi, a ja będę musiał męczyć się przez pół godziny. Tak, na pewno nie zaatakuje żadnej z moich kart. No i dobra, i on nic tutaj teraz nie zrobił, chyba że jakąś kartę jeszcze walnie mi. Tak, i zadam, tym zada jeden damage'a. Nie, nie zadał. Dosyć głupi ruch zrobił. Nie będę tego komentował może. Teraz tak, ja sobie nie powinienem robić tego tak. Zrobimy tak, damy bohaterowi mojemu atak dwa na tą turę, rozwalimy mu tą kartę, weźmiemy jeszcze pancerz
For the wild. Job's done.
i oddamy ruch. To było strasznie głupie, co zrobiłem. Naprawdę. Mogłem spokojnie mu tą kartę rozwalić, zamienić dowolną... Znaczy nie wiedziałem, że ta elita zamienia dowolną kartę. Czego nie przewidziałem po prostu. A teraz on mi klepie tyle, że nie będę mógł się wyrobić przez następne trzy tury. No dobra, mamy Resource Heal tu osiem.
The gates are open.
Na razie wezwijmy taunta naszego. Czyli tak, musi poświęcić minimum dwie karty, chyba że da mieczyk, zaatakuje i da tym. No to wtedy te dwie będą mogły... No dobra, inaczej zrobił. Przesraną broń wrzucił, daje jej dwa ataku i zniszczy... Czyli na mojego... No, jak zaatakowałby miniony, to by był głupi ruch. Bohaterem powinien wlecieć. No to teraz w takim razie siada dziesięć do mojego bohatera. W następnej turze jedno co mogę zrobić, to wrzucić tego stwora. Chyba że jakaś lepsza karta przyjdzie. Whenever you play card, no, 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 no dobra, to w sumie mogę zrobić to, że zrobię jego, wrzucę, wrzucę to i wrzucę jeszcze to i oddam ruch.
Give me a quest.
A to będzie chyba przegrany mecz, nie sądzę, żeby mi się udało go wygrać.
The pleasure is mine.
Dosyć wredne to jest.
Let the pain speak to me.
Well played.
Well played.
Well played.
Dosyć chamskie to jest, bo daje stałe obrażenia na broni, ja nic nie mogę na to zrobić. No ale dobra, co tam mam, kogo mam tam jeszcze do wyboru? Rogue'em spróbujemy moim zagrać, zobaczymy, jaki tam deck jest, dawno nim nie grałem. Bo to jest Rogue i tak jak mówiłem, i Druid. No to spróbujemy jednym albo drugim w końcu. Powinno się udać. Nie zawsze się trafiają tacy gracze mocni, czasami się trafiają średni, a czasami bardzo słabi gracze. Na szczęście dobrze, że konto beta nie zostało usunięte, tylko przeszło do fazy oficjalnej gry i gracze, którzy grali w betę, zyskają tak naprawdę wiele.
Watch your...
No i teraz mamy tak.
I will be your death!
Tak, tą kartę na pewno nie wezmę. Tutaj mamy tak, wchodzę na minion to deal the damage to the minion. Mhm. Tej też nie wezmę, tej, tą... A, tej też nie wezmę, po co mi to? Dosyć duża wymiana i mamy. To jest dobra karta. Ta jest e, nieziemsko dobra. Przyda się na później. Na razie wrzucimy tą kartę. Tu się przywitamy.
The pleasure is mine.
Oj.
The pleasure is mine.
Nasz Worgen. Roach. No i on jakąś kartę za dwa wrzuci.
I hope you like my invention.
Albo... Tak. Ja z tym Worgenem poczekam sobie, a tym razem zajmiemy się inną sprawą, a mianowicie tym.
Here we go.
Nie będę atakował Worgenem na razie, bo to nie ma sensu. W następnej rundzie będę mógł każdą kartę, która ma jedno życie, ściągnąć, albo wrzucić taunta na trzy na trzy trzy i zyskać sobie jakąś przewagę, taką przynajmniej, że będę mógł Worgenem atakować. No właśnie, i tu się zaczyna teraz śmieszna historyjka. Wrzucimy sobie tego dziadka, ściągniemy mu tego i jeszcze rozwalimy mu to. Chociaż w sumie nie powinienem używać tej, tego dagerka, ponieważ jeżeli on nie ma przywołanego żadnego stwora na pole bitwy, no to jest bez sensu to używać. Teraz tak, zadaję trzy damage do mojego Heroesa, nie wiem po co to tak wcześnie. Teraz tak, summonuję bandytów. Są w stanie ściągnąć mojego, ale ja się ubezpieczyłem na to i przygotowałem.
W następnej rundzie mam tego taunta. On zrobi, on będzie próbował wykorzystać to, że ma okazję i rozjedzie mi tego tanka, bo ma jeden życia. Nie ma żadnej karty, chyba że ma kartę, e, która niszczy... E, nie, w sumie nie wiem, czy Rogal ma kartę, która niszczy, no, damaged minion, czyli uszkodzonego, znaczy, no, jakby to nazwać, uszkodzonego miniona. Chyba nie ma. Zaraz rzucę mojego Shieldmasta. Dokładnie, mam, miał takie dziadostwo. Ale nie ma za bardzo kart teraz. No i dobra, ja kolejną ofensywą moją wchodzę taką.
Tazzingo!
I tu za dwa. Jeżeli mu się uda jakimś cudem zmóc tego tanka, to leci karta do boju kolejna. Tank, który ma o trzy ataku więcej. W sumie w następnej rundzie mógłbym go wrzucić, żeby on coś zaczął działać. Bo tak jak mówię, Shieldmaster, czy jak on się tam nazywa, co teraz go wrzuciłem Castingo, to nie jest za dobry.
So many options.
Nie wiem w sumie, czy on kiedyś pięć many nie kosztował. No, grajżeż.
I will be your death!
Człowieku, nie mam całego dnia. Już ten materiał za długo trwa, ja muszę to wygrać, kurwa. Co za ludzie. I co można zastanawiać się pół godziny, no i co on zrobi? Aha. No dobra, niech mu będzie. No i co, zaatakujesz mnie za dwa? Pół godziny nad tym myślałeś? Tak, wciśnij sobie to. Return a minion to your opponent hands. No proszę bardzo. I co, dwa na papę mi dasz? Jaki ma to? Nie skomentuję tego, zobaczymy, co ja będę miał teraz za dwa. No dobra, spokojnie mogę go wezwać.
The gates are open.
No. Mogłem wrzucić z powrotem tego trolla i walnąć jeszcze sobie mieczyki, ale po co mam to używać? W następnej rundzie tak samo to mogę zrobić, nawet w następnej rundzie mogę zrobić lepszy bajer, bo to sobie wrzucę, będę miał siedem sześć i sześć sześć. I mam te dwie karty, więc cokolwiek wezmę w następnej rundzie, jestem w stanie mu to rozwalić, więc...
Hmm.
Choose a minion and become a copy of it. Okej. Sweet. Sweet. Papa.
Farewell.
Długo myślał nad tym, ale stał się kopią mnie. Tak, za pięć many taki stworek, stworek jest. On jest dostępny dla wszystkich e, rodzajów bohaterów. E, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Tak, jeżeli chcecie mieć obramówkę elity, tak jak w WoWie są te obramówki elity dla elit, e, tutaj wokół portretu bohatera, to wystarczy zrobić jedną prostą rzecz, a mianowicie e, wygrać pięćset, pięćset walk, no, tą postacią.
No jak widzicie, przy takich graczach, którzy po prostu siedzą i nic nie robią, to to jest dosyć ciężkie. Bo ja nie wiem, co można robić tyle i myśleć w kartach.
So many options.
W takich kartach jeszcze, bo w normalnych kartach to, to jeszcze się liczy, jakiś podstęp i tak dalej. A tutaj nie wiem co. Ja sobie siedzę, gapię się, podpieram się, żeby mi głowa nie padła. Ojej, cztery karty dobiera za siedem many.
Well played.
Co? Co on chce zrobić? Myśli, że się go boję.
Tadingo! Farewell, farewell.
No, powodzenia. W następnej rundzie wrzucę sobie tą kartę i będą miały plus jeden do wszystkiego, czyli będę mógł mu wyciągnąć za siedem, e, dziesięć, dwanaście, piętnaście życia. No, czyli go mam na strzała, czyli ja mu mówię well played w następnej rundzie.
One shot, Well played.
Mhm, deal dwa damage, combo cztery. Ja tak czy siak wrzucę tą moją lepszą kartę w następnej rundzie, a on niech się bawi tam. Ojej, pojedynczy damage, ojej, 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 naprawdę, bo się boję. I co? Mmm, cztery weapon. Dobra, stracisz ją. Tylko mi pomaga. No dobra, pytanie teraz zasadnicze, co ja powinienem zrobić w takim bądź razie. Bo ja mogę zrobić tak. Co my tu mamy? Restore cztery Heroes i Heal. Dobra. Walnę to.
Behold the might of Stormwind!
Ściągnę mu przede wszystkim to dziadostwo.
Here we go.
Rozwalę mu bohatera już do zera i to sobie odnowię. Well played.
Well played.
I wynoś się, dziadzie. siedem kart. Ile on to kart dobierał w ogóle? Aha, nie widać już.
I hope you like my invention.
Panów. I znowu kartę dobiera, tylko że ma dziewięć kart i nie wie, że jak mu się karty skończą, to mu zacznie życie spadać chyba. W sumie na ręce ma tych kart siedem. Ja mam chyba z dwadzieścia jeszcze kart. osiemnaście, no. No i znowu w następnej rundzie ściągam Valirą mu tego. Naprawdę on chyba nie wie, że mu się życie zacznie kończyć. Co on myśli, że mi zabije tą kartę? <laughs> Śmieszny jest, naprawdę. Myśli, że cokolwiek zrobi. W pierwszej kolejności powinienem mu ściągnąć tego dziada, ale ile mogę mu walnąć? Za trzy plus za dwa, za trzy, sześć życia. Nie będę się w to bawił w taki sposób.
Here we go.
Mam dziesięć many. Powinienem wrzucić z powrotem mojego tego kolesia.
Behold the might of Stormwind!
I zarzucę sobie to jeszcze raz.
No, nawet, nawet jakby... O ty. No i dobrze. O ty, o ty. Pięknie. Naprawdę, well played, well played.
Well played. The pleasure is mine.
Well played. O ile dobrze policzyłem, to mi wyjdzie tak, że będę miał weapon.
They'll never know. Here we go.
No i do widzenia. pięćset kart jakiś wywalił najgorszych, co można na początku gry rzucać, no ale niech się cieszy. No i wygraliśmy dzisiaj tego achievementa. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że się będą ukazywały raz na tydzień, albo dwa razy na tydzień. Postaram się to wrzucać teraz częściej, bo wcześniej była przerwa dosyć duża. No, za niedługo Reaper of Souls. Widzimy się w Rosie i w Hearthstone'ie. Do zobaczenia. Cześć, czołem.